Witam ponownie wszystkich widzów. Jak widzicie, dzisiaj kolejny film porównawczy, w którym wystąpią dwa tutaj tytany, można powiedzieć, czyli tak, po lewej mamy FlixTona E osiemset, a po prawej wrócił Touyinger Q dwanaście W. Dzisiaj sobie odpowiemy na pytanie, który tutaj jest ostrzejszy obraz. Ja tutaj specjalnie zrobiłem stop klatkę na naszej papudze, żeby od razu zrobić zbliżenie. Tak wygląda obraz z Flixtona. Naprawdę mega ostry. I mi się wydaje, że jednak tutaj przoduje w stosunku do delikatnie Touyingera, ale to się okaże w dalszej części filmu. Także dzisiaj mówię Clash of the Titans, na który serdecznie zapraszam. I jedziemy od początku na zestaw testowy. I jedziemy od Kostaryki. Oczywiście. Jak widzicie, w kolorystyce jest tutaj duża różnica. Ja akurat tutaj nic nie zmieniałem w ustawieniach, tak jak były na testach. Przynajmniej według mnie dla tych projektorów to było najlepsze, ale oczywiście to jest moja subiektywna opinia. Oba projektory są ustawione w maksymalną jasność. Także tutaj nie będzie żadnego przekłamania. No a reszta oceny należy do Was. Zapraszam serdecznie właśnie do aktywnego komentowania, nawet taktycznego. Wszystko się liczy, lajki, dislajki. Spróbujemy się troszeczkę od dna odbić. Bo ostatnio troszeczkę po tym dnie jedziemy. Tak jak mówiłem, tutaj E osiemset to chyba jest najostrzejszy, najbardziej taki mm, kontrastowy obraz. Nie wiem, czy to jest cyfrowo nie jest poprawione, ale naprawdę mm, ciężko mi nawet to określić jako laika. Tutaj też zrobię stop klatkę. Będzie dzisiaj dużo stop klatek, bo to trzeba wyjaśnić. Zobaczcie, jak to wygląda z bliska. To jest obraz z Flixtona. No na, <laughs> naprawdę, żyleta ostra. I tutaj jest obraz Touyingera. Jeszcze raz. I jedziemy dalej. Generalnie FlixTone ma takie bardziej jakby powiedzmy mniej nasycone kolory. Ja tutaj jeszcze próbowałem to troszeczkę niwelować, ale mi się wydaje, że nie ma sensu, żeby to nie przekłamywać. Po prostu te ustawienia są najprostsze, że tak powiem, do zastosowania dla takiego zwykłego użytkownika. I mam papugę i przechodzimy dalej. Naszą modelkę od razu od stop klatki, bo tu jest akurat dobry kadr. Zobaczcie na cerę tej naszej pani. Każdy najmniejszy por widać. No mega to wygląda, naprawdę. I tutaj macie dla porównania Touyinger. W Touyingerze też to jest bardzo dobrze widoczne, ale tutaj się wydaje, że to nie jest aż tak nachalne jak tutaj. Mówię ostrość i w ogóle kontrast. Co jest milsze dla oka, to już musicie sami ocenić. A my jedziemy dalej. Taka moja subiektywna opinia, że ten chyba E osiemset tutaj ma najlepszą optykę z dotychczas wszystkich projektorów. Ale czy ma najlepszy obraz? Będzie dużo zbliżeń, bo tutaj muszę wam pokazać. No zobaczcie, nawet najmniejszą linię papilarną na zwykłej ścianie, bez żadnego tutaj e, materiału projekcyjnego, czy jakiegoś tam, nie wiem, ekranu projekcyjnego. Zwykła biała ściana. Już nie pierwszej świeżości.
Touyinger jest troszeczkę tutaj jaśniejszy, ale akurat nie zawsze ta jasność nam tutaj potrzebna. I ostatnie zbliżenie. No chyba dzisiaj troszeczkę dłuższe będzie to porównanie, ale to nam odpowie na wiele rzeczy. Dobra, i bierzemy następny film. Tutaj walka z czarnią. Tak jak wspominałem, moja S dwadzieścia trzy się jednak pogorszyła po aktualizacji do piętnastego Androida. Bo ostatnio oglądałem wcześniejsze filmy, które nagrywałem jeszcze bez aktualizacji, to lepiej wychodziło przynajmniej w, czaj-, w ciemniejszych scenach. A tutaj coś mi porobili w tej aktualizacji z tym telefonem. Ale ponoć niedługo będzie update. I tutaj stop klatka zaraz. Dobra, tak to wygląda z odległości jakichś trzech metrów. No wiadomo, z pół metra nikt tego nie ogląda, ale dla celów badawczych zobaczcie na szczegółowość obrazu. Naprawdę. Touyinger też, jak najbardziej na plus. Ale to zobaczcie jeszcze raz. Jednak mi się wydaje, że osiemset tutaj góruje, jeżeli chodzi o odwzorowanie detali. No i ostatni film sobie włączymy, czyli nasz pociąg. Mamy nasz pociąg. Tak jak mówiłem, tu chyba są jeden z najbardziej płynnych obrazów. Jak nagrywałem na E osiemset, to mi tutaj coś telefon przekształcił to w postprodukcji, dlatego tam było napisane. Nie wiem, czy to tak będzie. Ja tylko oddaję swoje tutaj subiektywne odczucia, że naprawdę obraz jest mega płynny w obu projektorach. No dobra, to by było na tyle z tego porównania. Wyciągnijcie wnioski, opinie, e, napiszcie w komentarzach, bądźcie aktywni. No i oczywiście zapraszam na naszą grupę facebookową Tanie Projektory L E D L C D. A na dziś już dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!